Powróciłem do piekła. Dla ciebie.
Siemano moi drodzy, to Paradoks. Zapraszam do kolejnego poradnika w grze Diablo. Znajdujemy się e, w Scosglen, Szmaragdowa Enklawa i tutaj w tym miejscu znajduje się ołtarz. Dobra, zbierzmy go i już pokazuję, gdzie to jest. No szkoda, że te ikony tak trochę przeszkadzają, ale widzicie mniej więcej, kurde. No to nam ziomek przyciągnął trochę mobów. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że poradnik przydatny. Jeszcze raz pokażę, gdzie to się znajduje. No i co? To na razie. Trzymajcie się. Hej!